Siemano, siemano widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Simrail na kanale i zobaczymy, jak to nas dzisiaj spotka, bo naprawdę dzisiaj jeździmy na Onlyplayerze i zobaczymy, jak nam to wyjdzie i jak nam to pójdzie. I widzowie, ten kto z was jeszcze nie zostawił łapeczki w górę, suby na kanale z dzwonem, to w tym momencie zasubskrybujcie, bo naprawdę, naprawdę będzie mi z tego powodu bardzo miło, jak zostawicie tu około 3 łapek w górę pod tym filmem. I widzowie, dzisiaj o godzinie 20:30 jest live na kanale, warto wbić, bo będziemy se grali w różne, w różne gry, naprawdę. I dzisiaj polecimy sobie nie tylko na live Fortnite'a czy Minecrafta, tylko oczywiście Simrail, jak nie Simrail. I lecimy caluteńsi czas. Kanał 5, jak mnie słychać? Zatrzymujemy się na stacji na Sosnowcu Poręba. Żeby mi ten pociąg wyhamował. Nie gadaj, że nie wyhamuje. Hamuj! Szybciej. Dobra, na szczęście peron długi. Chwila grozy. Dzięki. Potwierdził mi. Dobra, bo tu może być z górki, więc podtrzymamy go na przyhamowanym. Dobra, okej. 14 minut w plecy, no bo stałem pod głupim wjazdowym i jadę w ogóle na dwa pantografy, więc opuszczenie przedniego pantografu, odjazd dla pociągu. To jedziemy, żeby nie przedłużać. To pędzimy. I następna stacja Sosnowiec Dankówka jakaś. Nie znam tej stacji, ale jedziemy. My jedziemy do Katowice Ligota, moi drodzy państwo. I jedziemy, pędzimy. No już w zasadzie powinniśmy za niedługo tam być, bo my powinniśmy teraz być w Katowicach Szopienice. Południe zaraz. No jakoś tak. Spokojnie, troszeczkę się może nadrobi, a jak nie, to trudno.
Ale widzę, że kolejny semafor mamy chyba na... Ten jeszcze jest na zielono, bo to jest ten. Nie powtarzacz, tylko samoczynny. O, a przede mną, proszę bardzo, jedzie Transit. Chyba Transit. Albo nie, to się Trax chyba mówi, nie wiem. Potocznie. Ale zaraz będzie stacja Sosnowiec Dankówka. I tak odjedziemy tam z plecami trochę. Czemu mi to pokazuje? Aha, dobra, kolejny. Dobra, okej. Nieważne. I zaraz będzie stacja. Więc naprawdę, naprawdę będzie sztos. Powtarzacz, znaczy powtarzacz. Wjazdowy podany. A tylko żeby wyjazdowy był jeszcze szybciutko podany. O, bo tu 70 jest. O kurde. To ja coś pominąłem ten znaczek. Tych 70. Coś pominąłem. Najbliższa stacja za... O, sprężareczka się odpaliła. Sprężareczka się odpaliła. Tu, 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 tu. Bardzo dobrze. Czekajcie, bo tu 30 ma być. Nie wiadomo czemu. Pod tym wiaduktem. Dobra, wjeżdżamy. Wjeżdżamy 30 w perony. O, tu mam 0 opóźnienia. A dlaczego? Jak to jest Sosnowiec dla... Nie, chyba że dopiero drzwi otworzę. To dopiero się pojawi. To dopiero się pojawi i będzie pięknie. No zatrzymuj się. Ekstra. No, 14 w plecy. Sosnowiec Dankówka można wyjazd prosić? Zgusiłem się. Żeby nie było. Dziękuję bardzo. No i mamy od razu wyjazd podany. Do 40. Jedziemy i zobaczymy, jak to będzie dalej. Dobra, damy sobie na 2. A nie, 70 jest, dobra. To damy na 3. Na R, tak zwane. To się szybko fajnie rozpędza.
Więc naprawdę jest gituwa. I widzowie, przypominam o dzisiejszym live'ie, godzina 20:30. Będziemy grali w Fortnite'a, Minecrafta, w Notrów, w Simraila będzie można sobie pograć. A nawet w Fortnite'a będzie można razem pograć, jeśli oczywiście zgłosicie swój nick na live'ie i oczywiście nie będzie spiny albo czegoś tam. Więc godzina 20:30, bardzo was serdecznie zapraszam i też was bardzo serdecznie zapraszam na Instagrama, tam się najszybciej dowiadujecie o odcinkach, live'ach i tego innego różnego typu rzeczach. A my... Czekajcie, bo tu z górki jest. Zaraz znowu będę prędkość przekraczał. A ja tego najbardziej nie chcę. Znowu wjazd podany, wyjazd nie podany. Fajnie, fajnie. Ale okej, jedziemy. Jak pamiętacie, ten EN57, który jest tutaj, to 71 akurat, to oni przyszli z paczką, która teraz w zasadzie wyszła w tamtym roku chyba bodajże, albo w tym. Możecie mnie skierować, bo nie pamiętam już, kiedy ostatnia paczka wyszła, tu będzie 40 za niedługo. Więc już sobie można lekko hamować do tych 40. Nie wiadomo z jakich przyczyn będzie to 40, no ale... Dobra. Na razie tyle zwolnimy, żeby potem nagle nie hamować. N71 011 jedzie. I za niedługo, jak miniemy Sosnowiec Południowy, to będzie Katowice, Szopienice Południowe, i Zawodzie i Katowice. Katowice nocą, ze spiżową nocą. No już możemy w sumie hamować do tych 20, do 40. Dobra, jest git. 4 dychy. Co, że zakręt taki ostry by tu by był? Możliwe. Żeby nie wypaść tak z toru może. Nikt tego nie wie, widzowie. Ale Ale podjechać można do tych 40, a nie? A, bo mnie pewnie Co? Czekajcie. A nie, tam jest zamknięty tor. Dobra, okej. Pewnie o rozjazdy chodzi. Są takie... Widzicie, o. To madam, madam, po prostu. Ła. Tu duch, tu duch. Dokładnie, tu duch, tu duch. Jeszcze mogliby lusterka naprawić w Simrailu, ale się nie czepiam. Bo nie ma o co w zasadzie się czepiać. Tylko fajnie model wykonany, dobrze jedzie, wszystko śmiga, więc naprawdę jestem bardzo z tego zadowolony. A tu są tory takie nieproste. Ła, fajnie stuka. Stuka i stuka i puka. Przepraszam ludzie za opóźnienie, ale nie moja wina z tego powodu. Zajeżdżamy i... Dobra, otwieramy drzwiczki. Zobaczymy, czy ktoś wysiądzie, czy ktoś wsiądzie. Katowice Sosnowiec Południowy można wyjazd prosić. Ja już poprosiłem o wyjazd. Dobrze. No i czekamy na... No to podjedziemy pod semafor. A już podany jest. No to gituwa, to jedziemy. Dzięki. Do 44 dychy, czy 30, 30 będzie za niedługo. Dobra, to nie ma co się tak rozpędzać za bardzo. Wyjazd do 40 to też jest tak, no... Pewnie po rozjazdach, dlatego. Chyba że mnie będą chcieli gdzieś tam brać. Nie, do 60 podany jest, dobra. To jest gituwa. Ja 40 muszę, 30 jechać. Będę się rozpędzał. No tam mnie biorą. No właśnie. No, 3 minuty w plecy nadrobiłem tylko. To jest koniec zwolnienia i to jest początek zwolnienia, to jest 20 nawet, ej. 30, 20, no czemu mnie o tym nie poinformowali? R2, dobra, idziemy na R2. Kanał drugi, jak mnie słychać?
Słychać dobrze?
Dobra. Jak słychać dobrze, to git. Nie rozpędzaj mi się za dobrze. Tu zaraz będzie stówka. Więc git. A taki semafor był do 40 chyba. Już dawno w maszynę nie grałem, wiecie jak to jest. Grać w maszynę.
649 061 nie dałoby tak wcześniej zrobić tego postoju coś?
Nie wiem.
Postoju.
Jadę 20 cały czas. Głupie 20. To jest opóźnianie pociągu, moi drodzy państwo.
Sosnowiec, będzie wyjazd dla 4118.
Tak, już podają.
O, i to się nazywa dobry fachowiec. Pozdrawiamy wszystkich. Żeby nie było, że nie pozdrawiam, ale pozdrawiam bardzo serdecznie.
Halo, halo, próba radio. Słychać dobrze?
To nie będą mnie chcieli po lewym brać?
Dziękuję i witam Państwa.
Możliwe, że po lewym.
Torologik stoi w KO i na coś czeka, to ja nic nie wiem, zaraz będę odkopywał wszystko, także spokojna Kędzierzawa.
A nie, dobra, po właściwym nie biorą.
A jeszcze jedno pytam, to
To aż takie krzywe tory tu są? Krzywe. Mam wrażenie, że Dobra, 40, jedziemy.
No, to się prawie obok Katowic, no. Jakieś 40-50 km. 14 113, gaz pedalu. Dziękuję, przyjąłem.
Czekajcie, ja sobie dam ustawienia, trochę ich przyciszę, jeśli się da. Bo troszeczkę tak, interfejs, nie interfejs, dźwięk. O, dobra, głośność systemu zdarzeń narracji, komunikacji głosowej też.
Postoju.
Dobra, teraz będzie raczej git. Jedziemy stówą, widzowie. Nie ma co. Nie opóźniamy pociągu. Sosnowiec, Katowice, Szopienice za prawie kilometr. Ale nie ma co opóźniać pociągu. Więc trzeba jechać. Na pełnej petardzie.
Będzie przelot dla 4118.
Dobra, zaraz trzeba będzie hamować. Bo znowu nie wyhamuję jak na poprzednich stacjach.
A tam jeszcze 9 dych będzie gdzieś. Matko jedyna, matko jedyna. Dobra, widzę dechę. A jak widzimy dechę, to już sobie można troszeczkę przyhamować. Przed dechą. Lepiej mieć ostrożną prędkość niż za dużo. Bo potem można się zaprzeć nogami, czego najbardziej maszyniści nie lubią.
Bardzo ładnie. To weźmie pan też.
Czekajcie, bo ich teraz w ogóle nie słyszę. Ale dobra. Jest git, jak na razie.
Tylko to niestety mały litery, bo
Jesteśmy w Katowice Szopienice, tak jest. Katowice Szopelnicze. Ma też takie niepewne hamulce czasami. Co nam tam jeszcze? Brynów zostanie. Ale Brynów na biegu, dobra, to jeszcze potem Katowice jest. Zatrzyma się z tego, czy się nie zatrzyma z tego? A to jest pytanie, dobre. Zatrzyma się. Dobra. Szybciutkie działanie. Ktoś wysiadł, ktoś wsiadł. Raczej nikt.
Kiedy ja mam ten wyjazd do tego postoju technicznego, bo ja mam jechać przez Dąbrowę Górniczą na T7.
No my jedziemy dalej.
Dobra, dzięki.
Stówka na liczniku będzie i jadę na Szczecin. Nie ma co. Tu nie trzeba kierownicą kręcić, ani nic, tylko jedziemy. Pędzimy. Szybka traska do Katowice Ligota. To będzie zaraz tak z górki, czy mi się wydaje? Możliwe, że tu jest tak z górki. Ale to dobrze dla mnie. Się trochę rozpędzimy. Siadam do zera. Tu ma być 90 gdzieś, niby. Czekajcie, sobie podgłośnię ich trochę. Dźwięki. Do 55%. Będę ich lepiej słyszał. Dobra, nic mi to nie dało, to 55%, ale dobra. Okej. To jest dalej gdzieś stuwa. Ale to ja ciągnąć nie będę już.
Tu jeszcze gdzieś będzie 9 dych po drodze.
40 13.
Dobra. My wjeżdżamy w Katowice z Zawodzie. Potem Katowice. No za Brnowa, koło Brwinowa powinniśmy być. Okej, dobra. My wjeżdżamy w perony. Nawet ładne te perony. Nawet. Bardzo ładne są. Mi się tam podobają. I wyjazd na stój. Więc trzeba będzie zaraz poprosić. Jak staniemy.
Kurde.
Dobra, stój. Katowice Zawodzie będzie można wyjazd prosić.
Śmieć.
Dziękuję. No i widzicie, jak to pięknie chodzi. 11 minut w plecy z 14 lub 13. Sygnał odjazdu. Pyk. I 90, gdzie mam troszeczkę nie do 40, ej. No. Dobra, do 40, więc nie wiem, gdzie oni będą mnie chcieli dalej brać. Ale jedziemy do Katowic.
Będzie wjazd. Będzie na wjazd.
Jedziemy do Katowic. Ty, ale w sumie tą głośność.
No, żeby całkiem.
Ona nic nie daje. Dobra, ej, czekajcie, bo ja się bawię tym. Okej. Dobra. Zaraz będzie stuwa. Pędzimy.
1, 18.
To już można sobie zarzucić do pieca. Czemu mi się nie zmieniła na tą stówę? Co jest? Już tu stuwa mia... A jest, dobra. To jedziemy. Ale zaraz będzie na stój w Katowicach. Czekaj, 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 czekaj. Katowice mnie wpuścić nie chcą.
49 zł na wyjazd
Katowice nocą nie chcą.
Zawodzie zawsze.
Nie.
Czekam.
Katowice można wpuszczać, czy nie?
64, 90, 60 wjazd.
Dziękuję bardzo.
4,
Głośno na tym radiu, jak nie wiem.
Przejazd
I do 40 myk.
6, 4, 9, 3.
I jesteśmy, widzowie, w Katowicach. Ej, nie rozpędzaj mi się tak. I w tych pięknym miasteczku w Katowicach, widzowie, będę wam dziękował. I pamiętajcie, widzowie, o live'ie, godzina 20:30. Bardzo was serdecznie zapraszam na live'a. Tam będzie się naprawdę dużo działo. Będzie można ze mną pograć. I nie tylko. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na kanale z dzwonem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale, bo naprawdę warto subskrybować, warto lajkować, bo naprawdę, naprawdę będzie się działo i naprawdę będzie mega.
Na 5 minut potem 150, tak nie wiem.
I zaraz sobie polecimy do 40, czemu to nie jedzie, te 40. Zatrzymamy się w Katowicach i będzie pięknie. Tylko nie, żeby mi to 40 jechało, nie, widzowie? Piękne miasto jak Katowice. I też bardzo was serdecznie zapraszam do opisu, tam jest Instagram razem z Discordem. Na Discordzie dowiadujecie się pierwsi o filmach, więc tam warto też zajrzeć, warto zobaczyć. I lecimy. My wjeżdżamy w Kato. Już pełną parą, tam Elfik stoi. Impuls Elf. A ja jeżdżę N71011. Tam coś jeszcze chyba stoi, czy mi się wydaje? Wydaje mi się, więc naprawdę, naprawdę jest gituwa. No i dobra, my wjeżdżamy w Katowice. Cyk, cyk i cyk i myk. Zajeżdżamy, otwieramy drzwi i widzowie, ja wam serdecznie, z całego serca dziękuję za ten odcineczek. Pamiętajcie o łapeczce, subiku i do zobaczenia już w kolejnym odcineczku. Eluwa! I dzisiaj live'ik.